Jest sobota, 10 kwietnia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór. Agata Jasińska, pora na losowania gier Lotto. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot najwyższa wygrana, jaka padła w Polsce, wyniosła ponad 1 000 000 złotych. Wygrana padła na lotto.pl. Serdecznie gratuluję. A zanim przejdziemy do dzisiejszych losowań, przypomnę, że Totalizator Sportowy obchodzi 65-lecie swojej działalności. Przez ten czas aktywnie wspierał sport i kulturę w Polsce. Ambasadorem jubileuszu został jeden z najlepszych polskich piłkarzy, Robert Lewandowski. Dziękujemy, że od tylu lat są Państwo z nami i wspólnie przeżywamy wielkie chwile, śledząc zmagania polskich sportowców. W Multi Multi to sami Państwo decydują, ile liczb skreślić. Na przykład wytypowanie 10 liczb to szansa na wygranie nawet 250 tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 14, 10, 15, 80, 65, 4, 13, 59, 29, 54, 3, 38, 55, 18, 1, 19, 79, 26, 44 i liczba 9. Ta liczba jest plusem. W Mini Lotto do wygrania jest nawet 400 tysięcy złotych, a pojedynczy zakład kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy. W Mini Lotto można grać online. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 23, 39, 4, 14, 22. W kaskadzie szczęście przynosi 12 liczb, a do wygrania jest aż ćwierć miliona złotych. Jeden los to aż dwie szanse na wygraną. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 15, 23, 24, 11, 16, 18, 22, 19, 21, 4, 9, 3. W superszansie można wygrać nawet 2 miliony złotych. Wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to 2 zł. Oto szczęśliwy numer. 1, 2, 7, 9, 6, 9, 5. Zwycięzcom serdecznie gratuluję. W ekstrapensji wysokość wygranej zależy od wybranej stawki w grze. Grając za najwyższą stawkę można wygrać aż 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 2, 5, 13, 24, 22. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 3. Te same liczby wytypowane w ekstrapensji mogą wziąć udział w dodatkowym losowaniu ekstrapremii. Zapraszam na ekstrapremię. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. 28, 25, 32, 9, 27. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 1. Czas na wielkie emocje, czyli losowanie Lotto. W dzisiejszym losowaniu szczęśliwa szóstka może być warta ponad 13 800 tysięcy złotych. A te osoby, które zagrały w Lotto z plusem, wezmą udział w dodatkowym losowaniu, w którym czeka 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowania Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. 38, 41, 44, 32, 29, 34. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
8, 13, 22, 25, 16, 15. Wyniki losowań będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie znajdą też Państwo informacje, jak grać w gry Lotto online. Internetowe konto gracza ma już ponad 500 000 osób. Granie przez internet to sama wygoda, bo grać można o dowolnej porze i w dowolnym miejscu. Zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania, które poprowadzi Conrado Moreno. Życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Życie jest pełne wielkich chwil. Już od 65 lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.